Dzień dobry, Angelika Muchowska, zapraszam na najnowsze wydanie Wiadomości z Gminy Dobra. Gmina Dobra wybrała w przetargu wykonawcę programu funkcjonalno-użytkowego dla obwodnicy Wołczkowa. Dokumentację przygotuje firma Prodrom z Grzepnicy.
Pod koniec sierpnia gmina Dobra ogłosiła przetarg na wykonanie programu funkcjonalno-użytkowego związanego z budową obwodnicy Wołczkowa. Zamówienie obejmowało też oszacowanie kosztów prac projektowych i robót budowlanych, wykonanie badań gruntowych oraz decyzji środowiskowej. Przygotowaniem dokumentacji zainteresowane były trzy firmy. Ostatecznie przetarg wygrała lokalna firma Prodrom z Grzepnicy. Koszt realizacji zlecenia to trzysta czterdzieści tysięcy złotych. Obwodnica Wołczkowa związana jest z planowaną budową zachodniej obwodnicy Szczecina. Jeden z jej węzłów ma się znajdować w rejonie ulicy Dereszowej między miejscowościami Dobrą i Wołczkowem. Planowana obwodnica Wołczkowa omijałaby miejscowość od północy i włączałaby się w rondo, które ma powstać na ulicy Lipowej w miejscu projektowanego alternatywnego dojazdu do Szczecina.
Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad musiała ponownie wybrać oferty w przetargu na opracowanie projektu budowlanego dla zachodniej obwodnicy Szczecina. To wynik skutecznych odwołań do Krajowej Izby Odwoławczej po pierwotnym wyborze ofert w czerwcu tego roku.
Przetarg na opracowanie dokumentacji dla zachodniej obwodnicy Szczecina składa się z dwóch części. Pierwsza dotyczyła odcinków Kołbaskowo-Dołuje i Dołuje-Police o łącznej długości ponad dwudziestu pięciu kilometrów. Druga część dotyczyła odcinka Police-Goleniów o długości dwudziestu trzech kilometrów, który zawiera planowany pięciokilometrowy tunel. Dla obu części wybrano ofertę firmy Transprojekt Gdańsk. Pozostali oferenci złożyli jednak odwołania do Krajowej Izby Odwoławczej, które zostały uznane. G D D K I A musiała więc ponownie przeanalizować złożone oferty z uwzględnieniem wyroku Izby. Projekt odcinka Kołbaskowo-Police zrealizuje konsorcjum firm T P F i Databoat za prawie piętnaście milionów złotych, a odcinek Police-Goleniów wraz z tunelem zaprojektuje firma Wössing Polska za prawie czterdzieści milionów złotych. Na wykonanie projektu przewidziano trzynaście miesięcy dla części pierwszej i piętnaście miesięcy dla części drugiej. Zachodnia obwodnica Szczecina będzie miała długość około czterdziestu ośmiu kilometrów. Ominie aglomerację szczecińską od zachodu i północy. Droga przejdzie pod Odrą tunelem na wysokości Polic.
Wydział do Spraw Gospodarki Odpadami Komunalnymi i Egzekucji Urzędu Gminy Dobra przypomina o obowiązku składania deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Nowy właściciel nieruchomości zobowiązany jest złożyć pierwszą deklarację w terminie czternastu dni od dnia zamieszkania, a pozostali mieszkańcy składają nową deklarację do dziesiątego lutego każdego roku.
Szanowni mieszkańcy, Straż Gminna kontroluje nieruchomości, którzy, których właściciele nie dopełnili obowiązku złożenia deklaracji śmieciowej. W związku z tym przypominam, że zgodnie z ustawą o utrzymaniu czystości i porządku w gminie, każdy właściciel nieruchomości nowych składa deklarację w terminie czternastu dni od dnia zamieszkania na niej pierwszego mieszkańca lub powstawania na niej odpadów. Pozostali właściciele nieruchomości składają deklarację w terminie do dziesiątego lutego każdego roku kalendarzowego. Niezłożenie deklaracji jest wykroczeniem i podlega karze grzywny. W związku z powyższym bardzo proszę wszystkich właścicieli nieruchomości o dopełnienie tego obowiązku. Druki deklaracji można znaleźć na stronie Urzędu Gminy Dobra w zakładce Gospodarka odpadami w podzakładce Deklaracje. Tam również znajduje się wzór poprawnie wypełnionej deklaracji. Oczywiście możecie Państwo tą deklarację złożyć tutaj w naszym wydziale na miejscu. Urzędnicy pomogą przy jej wypełnieniu. Deklarację można złożyć za pomocą środków komunikacji elektronicznej przez platformę ePUAP, można wysłać pocztą. I oczywiście można również złożyć taką deklarację w skrzynce podawczej, która znajduje się na ścianie budynku naszego wydziału i jest dostępna, przy, dostępna przez dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Wystartował konkurs plastyczny dla przedszkolaków uczęszczających do publicznych placówek w gminie Dobra. Tematem konkursu jest rower miejski przyszłości. Do wygrania są fantastyczne nagrody.
Organizatorem konkursu jest spółka Nieruchomości i Opłaty Lokalne zarządzająca szczecińskim rowerem miejskim Bikes, a tym samym wypożyczalniami rowerowymi na terenie gminy Dobra. W zabawie mogą brać udział dzieci w wieku od trzech do sześciu lat, uczęszczające do publicznych przedszkoli w gminie Dobra. Temat prac konkursowych brzmi Rower miejski przyszłości. Praca konkursowa powinna być pracą plastyczną wykonaną w formacie A cztery dowolną techniką. Prace przekazane na konkurs muszą być pracami wykonanymi samodzielnie przez dziecko pod kierunkiem nauczyciela lub rodzica. Pracę należy nadesłać lub dostarczyć osobiście do dziesiątego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na adres Spółki Nieruchomości i Opłaty Lokalne. Oceny prac dokona komisja powołana przez organizatora konkursu. Autorzy nagrodzonych prac otrzymają dyplomy i nagrody.
Nagrodą główną jest rower. Osoby, które zajmą miejsca drugie i trzecie, otrzymają hulajnogi miejskie. Przedszkole, w którym zostanie wyłoniony zwycięzca konkursu, otrzyma materiały plastyczne.
W niedzielę strażacy z Ochotniczej Straży Pożarnej w Wołczkowie zaprosili mieszkańców na dzień otwarty. Można było obejrzeć z bliska wozy strażackie, zwiedzić remizę i zobaczyć pokaz umiejętności ratowników. Organizatorzy przygotowali też konkursy i zabawy, a dzieci mogły poznać psy ratownicze z grupy poszukiwawczo-ratowniczej O S P Wołczkowo.
Get gone, what you waiting for? Do we really need an introduction? Nah. A new start, no space production. Hey. Uh, why do you still seem reluctant? Uh, 'cause you and me weren't born for nothing. Nah. We only get one life. You can have it all, the choice is yours. Don't just sit around and wait. If you really, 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 really want this feeling, yeah, you should come a little, come a little closer now. What you waiting for? We can really, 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 really break the ceiling, yeah. Don't you know you and I were born to fly? Get gone, what you waiting for? Whoa, oh, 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 oh. Yeah. You can have it all, the choice is yours. Get gone, what you waiting for?
Dziękujemy za Państwa uwagę. Zapraszamy serdecznie za tydzień.
Poczuj się dobrze w gminie Dobra.